Polacy przestali jeździć na szparagi.
Prezes Jarosław Kaczyński twierdzi, że Polacy nie jeżdżą już na szparagi do Niemiec. Ale to nieprawda, bo jeżdżą. Na spotkaniu z mieszkańcami i z działaczami partii w Grójcu 12 lipca prezes powiedział.
To jest zmiana naszego statusu. Ten status jest dzisiaj naprawdę lepszy niż był.
3 dni później w Płocku prezes nieco rozwinął swoją wypowiedź.
Już teraz nie ma nas, proszę Państwa, na polach szparagów. A daj Boże, przyjdzie czas, że to u nas będą ci z zachodu na tych polach.
Prezesowi marzą się zapewne pracownicy sezonowi z Niemiec na polskich polach zbierający na przykład polskie truskawki. Dowodów na to, że Polaków nie brakuje na niemieckich plantacjach szparagów, nie trzeba długo szukać. W rozmowie z niemieckim Die Tageszeitung z kwietnia tego roku szef Stowarzyszenia Plantatorów Dolnej Saksonii powiedział: tegoroczne zbiory szparagów rozpoczęły się bardzo wcześnie. To głównie pracownicy sezonowi z Europy Wschodniej pracują przy zbiorach i uwaga, 60% siły roboczej na plantacjach szparagów w Dolnej Saksonii w tym roku to Polacy. Także w internecie można znaleźć mnóstwo ogłoszeń polskich agencji pracy tymczasowej, które rekrutują pracowników na niemieckie plantacje szparagów. Jakieś pojęcie obecności Polaków na niemieckim rynku pracy dają nam też dane GUS o czasowych pobytach za granicą. One pokazują, że na koniec 2020 roku w Niemczech mieszkało i pracowało 706 tysięcy osób z Polski, a to oznacza, że odkąd Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, liczba Polaków mieszkających i pracujących w Niemczech wzrosła o 50 tysięcy osób. Aż 16% pracujących Polaków rozważa emigrację zarobkową w ciągu najbliższego roku. Aż 33% z tych, którzy chcą wyjechać do pracy za granicę, chce wyjechać do Niemiec.
Niech sobie sami zbierają szparagi, albo niech do nas przyjeżdżają zbierać szparagi. Zapraszamy. I w tym kierunku prowadzimy naszą politykę.
Płaca minimalna w Niemczech to około 1600 euro, a w Polsce jest to jakieś 650 euro. To sprawia, że praca na plantacjach niemieckich szparagów wciąż jest opłacalna.